Nazywam się Magdalena Grządziel, jestem psychologiem, specjalistą modelu transpersonalnego i psychoterapeutą w trakcie specjalizacji. A dzisiaj zapraszam Cię do posłuchania o jodze i jej podstawowych założeniach. To, że ciało i umysł są ze sobą nierozerwalnie związane i wzajemnie na siebie oddziałują, jest dla większości z nas oczywistą oczywistością. A jednak wciąż spotykam się z osobami, które pozostają w zupełnym braku kontaktu z własnymi ciałami. A nasze organizmy, poprzez ciało, mają nam mnóstwo do powiedzenia. Często jednak lekceważymy sygnały płynące z ciała. Nie odpoczywamy, gdy tego potrzebujemy, wymagamy od siebie więcej niż możemy z siebie dać. Karmimy samych siebie produktami, które są dla nas zwyczajnie szkodliwe, tylko po to, by móc szybciej dotrzeć na kolejne spotkanie. A niewysłuchane i niezaopiekowane ciało, które dotąd wysyłało delikatne, subtelne sygnały, zostaje niejako zmuszone do wyprodukowania kolejnych, silniejszych objawów. I tak oto stajemy się chorzy, zmęczeni, apatyczni. Dlatego zawsze zachęcam osoby odwiedzające mój gabinet do pracy nad poprawą relacji z samym sobą jako całością, również relacji z ciałem. Aktywnością, która w mojej ocenie najskuteczniej zbliża nas do samych siebie i która pozwala połączyć ciało i umysł, jest nic innego jak joga. Joga, która ostatnimi czasy stała się naprawdę modna. Kiedy myślimy joga, oczami wyobraźni widzimy wysportowaną dziewczynę zakładającą nogę za głowę. Tak, tę samą, która o poranku wrzuca nowe zdjęcie na Instagrama przedstawiające jej smukłe, elastyczne ciało i piękny sportowy kombinezon z najnowszej kolekcji. Jednak prawdziwa joga to nie zdjęcia na portalach społecznościowych. To nie konkurs na to, kto wyżej podniesie nogę, ani kto ma ładniejsze ubranie sportowe. Co więcej, joga to nie tylko rozciąganie ciała w rytm oddechu i asany. Joga to także filozofia życia. I tak naprawdę, chcąc zacząć prawdziwą praktykę, dobrze jest poznać także jej założenia. To, czy będziesz chciał żyć zgodnie z nimi i oprócz praktyki asan wprowadzisz w swoje życie również pewne jogowe zasady, zależy od ciebie. Tak czy inaczej dobrze jest je znać. Zatem przyjrzyjmy się jamom i nijamom, czyli jogicznym wskazówkom czy praktykom życiowym, zaczynając od jam. Pierwsza z nich to ahimsa, czyli zasada niekrzywdzenia. W jodze z założenia wykonujemy ćwiczenia na siedemdziesiąt procent naszych możliwości, po to, by móc zwiększać zakres ruchu i komfort w czasie trwania w danej asanie, ale także po to, by nie nabawić się kontuzji, która zatrzyma nasze działania.
W życiu codziennym staramy się wykonywać nasze obowiązki i założenia na sto pięćdziesiąt procent, zupełnie zapominając o tym, że dostępne jest tylko sto procent. Rzadko sprawdzamy, jak się czujemy i czy coś jest dla nas w danym momencie w porządku, czy też nie. Po prostu naparzamy ile wlezie, po to, by następnie nie mieć już sił na nic innego. Zasada ahimsy mówi więc o uważności na samego siebie, swoje możliwości i potrzeby, które mogą zmieniać się w czasie, ale także o uważności na innych. Odnosi się do umyślnego niekrzywdzenia wszystkich innych żyjących istot, nie tylko na poziomie fizycznym, ale także mentalnym i werbalnym. Druga praktyka opiera się na zasadzie szczerości czy też niekłamania. Wynika ona z ahimsy i przypomina nam o tym, jak ważne jest wyrażanie siebie, autentyczność i szczerość, przy jednoczesnym przestrzeganiu zasady niekrzywdzenia. Chodzi więc o pozostawanie w prawdzie przed sobą i innymi, nie krzywdząc przy tym nikogo. Kolejna, trzecia jama to asteja, zasada poszanowania dla własności innych. Odnosi się nie tylko do dóbr materialnych, ale także intelektualnych. Chodzi więc zwyczajnie o niepodkradanie cudzych rzeczy, ale również pomysłów, idei i innych intelektualnych osiągnięć. To także zasada, która zachęca do pracy nad sobą w sytuacjach, gdy pojawia się w nas zawiść. Co ważne, ta jama nie zabrania inspirować się, zabrania przywłaszczać. Czwarta jama mówi o zachowaniu umiaru i odnosi się do wszelkich naszych działań, rekomendując rozsądne wydatkowanie energii. I choć dziś wszechobecni coachowie nawołują, by dawać z siebie dwieście procent, joga spokojnie przypomina nam, że mamy do wykorzystania tylko sto procent. Często, gdy pracując z ludźmi proponuję ćwiczenie związane z tą zasadą, a które ma na celu sprawdzenie, w jaki sposób zarządzamy naszymi zasobami energetycznymi, okazuje się, że o balansie nie ma nawet mowy, co oczywiście wynika z naszego stylu życia. Niemniej warto przyjrzeć się temu, jak dzielimy naszą energię na takie obszary jak obowiązki, relacje, działania związane z ciałem, relaks i jakkolwiek rozumiany rozwój duchowy. I czy przypadkiem któryś z tych obszarów nie pozostaje zupełnie zapomniany. Ostatnia z jam to nieprzywiązywanie się. W dzisiejszych czasach mamy zdecydowanie utrudnione jej praktykowanie, bowiem wiele osób wiąże poczucie własnej wartości z posiadanymi przedmiotami, statusem społecznym czy jakąś konkretną relacją. Jednak kiedy ktoś ukradnie ci twój nowy superfajny samochód, czy staniesz się innym człowiekiem?
Zasada ta przypomina nam, że o tym, kim jesteśmy, nie świadczy ilość posiadanych dóbr, tytuły naukowe czy to, że naszą koleżanką jest pani prezes. Mówi także o tym, o czym często nie chcemy nawet myśleć, że nic nie jest nam dane na zawsze, a wszystko, absolutnie wszystko mija. Z jednej strony budzi to zapewne jakiś rodzaj smutku, z drugiej pozwala być bardziej uważnym na to, czego możemy doświadczać w tej właśnie chwili. Jak już pewnie zauważyłeś, praktyki zwane jamami odnoszą się głównie do relacji ze światem i innymi. Nijamy natomiast odnoszą się raczej do życia wewnętrznego, relacji z samym sobą. Pierwsza z nich to tak zwana zasada czystości. Mówimy tu nie tylko o zachowaniu czystości ciała, ale także naszych myśli, komunikatów i działań. Chodzi o unikanie sytuacji czy doświadczeń wprowadzających chaos do naszego życia, upraszczanie swojego życia, jasne i konkretne wypowiadanie się, odrzucanie tego, co niepotrzebne lub szkodliwe i wybieranie tego, co przydatne i dobre. Druga nijama mówi jasno: bądź zadowolony. Nie chodzi tu jednak o udawanie, że pada deszcz, gdy ktoś na nas pluje, ale o zachowanie otwartej, spokojnej i akceptującej postawy. Mamy tendencję do koncentrowania się na tym, co złe. To naturalne i czasami nawet przydatne. Jednak często koncentracja na tym, co nie idzie po naszej myśli, przysłania nam widok na to, co układa się dobrze. Chodzi więc o pozostawanie sprawiedliwym obserwatorem rzeczywistości, a także o świadomość, że wszystko, co nas spotyka, może być dla nas lekcją. Trzecia nijama, tapas, mówi o konsekwentnym dążeniu do celu. Przypomina nam, że nie da się zerwać słodkich owoców z drzewa, jeśli zasadziło się drzewo znane z kwaśnego smaku owoców. Tapas to samodyscyplina, konsekwencja, wysiłek, ale także nieustanne zachowanie świadomości motywów naszych starań. W przestrzeganiu tej praktyki mistrzem dla mnie jest pisarz Robert Pirsig, który próbował przekonać do wydania swojej książki różne wydawnictwa łącznie sto dwadzieścia jeden razy i nie poddał się nawet, gdy usłyszał nie po raz sto dwudziesty. I było warto, ponieważ jego książka stała się światowym bestsellerem. Przedostatnia nijama mówi o rozwijaniu świadomości i pogłębianiu wiedzy. Mówimy tu oczywiście o kształceniu się, zdobywaniu wiedzy o świecie zewnętrznym, ale także o pogłębianiu wiedzy o samym sobie, czyli rozwijaniu świadomości własnych potrzeb, wartości i przekonań, a także ich genezy i rozumienia naszych myśli i emocji.
Ostatnia praktyka odnosi się do tak zwanego boskiego pierwiastka w każdym z nas, a więc poświęcania uwagi i rozwijania tych aspektów, które wiążą się z miłością i jednością. Warto zaznaczyć, że praktyki te są jedynie wskazówkami, a nie dekalogiem, za który będziemy rozliczani. W mojej ocenie warto zastanowić się jednak, czy przypadkiem wprowadzenie takich praktyk, czy też przynajmniej bycie świadomym tego, czym tak naprawdę jest joga, nie ułatwi nam samej praktyki asan, ale także zwyczajnie życia. Jeśli któraś z opisanych wyżej wskazówek szczególnie przypadła Ci do gustu albo czujesz, że którejś z nich powinieneś poświęcić więcej uwagi, zachęcam do podzielenia się przemyśleniami w komentarzu. Dziękuję i do usłyszenia. Jeśli Ci się podobało, zachęcam do polubienia, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. Zachęcam też do dzielenia się przemyśleniami w komentarzach.